Żarłok wciąż siedzi w Max Burgers i degustuje kolejne kanapki tej szwedzkiej sieci fast foodowej. W poprzednim odcinku Żarłok zdegustował mocno ostrego wege burgera. Obawiam się, że tamta ostrość mogła wpłynąć na czułość jego kubków smakowych. Ale mimo wszystko zobaczmy, jak będzie mu smakować dzisiejsza kanapka.
Witam wszystkich w Żarłok T V, gdzie kawałek po kawałeczku pożeram cały wszechświat. A wystarczą mi Katowice, a właściwie Świętochłowice pod Max Burgers. Jak tutaj się zrobiło gorąco. Ale ładne dziewczyny tu w tych Świętochłowicach. Świętochłowiczanki. Dajcie mi tutaj moje stanowisko pracy. Witam was, Max Burgers. Dzisiaj montaż symboliczny, nie ma montażu, bo i tak ludzie to obejrzą. Chcą zobaczyć, jak smakuje świat, a właściwie Szwecja. W poprzednim odcinku zjedliśmy tam coś tamtego, tamtego. Pogadaliśmy, jakieś, pokazaliśmy, że książkę mamy w, w domu szwedzką, tak. No a teraz just give me the glasses. Okay. Burgers are our passion. A dlaczego wy nie napiszecie tego po polsku? Albo po szwedzku? To tego no naprawdę nie kapuję. No rozumiem, że waszą pasją jako Szwedów jest zrobienie amerykańskiego żarcia. No właśnie na to zwracałem uwagę, że chociaż dalibyście mi tutaj jakąś kanapkę, może z tym surströmming, co? To by kuźwa była rewolucja. Fast food, który daje surströmming. To jako przyprawę, delikatnie. Kurka felek, ale nie, bo wy będziecie robić burgerki. Dobra, już koniec, no trudno. Umami na koniec, na początek barbecue sandwich. This is not just a burger. It's our way of offering a tasty burger to everyone. Tak? Tasty burger to everyone? Oh baby. czternaście czterdzieści pięć. Wege, a właściwie wegański sandwich to był wegański. Dobra, o, znowu ta bułka Frisco. To już ją znacie. No jest zapach jakiś ciekawy. Może to jest... <clears throat> Ło, co tu się podziało? Ja najmocniej przepraszam, ale ja nie mam pojęcia, co to jest za wegańskie coś. Ale ja tego kotletem no nazwać nie mogę. Co to kuźwa jest?
No wygląda to jak mięso. Normalnie jak pulled pork to wygląda. Mm. W ciemno idzie poznać, że to nie jest mięso. Mm. Bo konsystencja jest bardzo gumowa. Mm. No tutaj nikt się nie nabierze, że to nie jest mięso. <clears throat> Od razu widzę pierwszy minus. To jest barbecue. Barbecue, B B Q, a to normalnie smakuje bardziej znowu tym ostrym. Mm. To smakuje tą ostrą przyprawą. To jest bardziej ostre niż barbecue'owe. Czyli nie czuć tych dymnych posmaków. Czuć troszkę słodyczy. No ale tutaj jeszcze dali jakiś majonez. Hmm. Ale da się to zjeść. W tym przypadku nie ma opcji, żebym ja to nazwał wegańskim burgerem. Bo to coś w środku, ten wkład, to się nie trzyma kupy. Na pewno nie jest burger. No, weganie mają coś takiego jak seitan. No to to jest może coś w stronę seitana. Najbliżej. Ale słodkie to jest. Smakuje jak taki słodki deser na ostro. No, średnio mi to smakuje. No chociaż weganie, jeżeli to jest wegański, to jest jakiś majonez. Już. No był wegański. Na zamówieniu w okienku elektronicznym zamawiaczu to miało być wegański. Więc moja ocena smakowa to ja bym tutaj dał jak na wegańszczyznę.
Zanim Żarłok wyda końcową ocenę, sprawdźmy, co zastaliśmy na piętrze. Schody do kibla.
Ale jest czysto. Są bajery na ścianie. Technologia i napisy dwudziesty pierwszy wiek. Tutaj przychodzą ludzie. Promocja czytelnictwa normalnie. Wiecie, że jestem niezwykle delikatny i ten papier będzie pieścił nie tylko moje zmysły. I taki papier dostaje ode mnie najwyższą notę w toalecie publicznej w fast foodzie. Brawo! Nie wiem jak z burgerami, ale toalety mają premium. Być może kiedyś przyjdę tutaj ze Stephenem Kingiem, ale teraz wróćmy do żarcia. Ciach!
W ramach wegańszczyzny piątka. No bo da się to zjeść, ale ta konsystencja gumy taka tragiczna trochę. Mm. No guma. Kochani, to jest konsystencja może nie gumy mambo. Bardzo ostry. Bardzo. A! Jalapeno. To dlatego. Mm. <clears throat> Nie oczekujcie w tym filmie, że tu się pojawi babcia zaraz z tylniego fotela wyskoczy, nie. Mm, no. Kuźwa. Spieprzyliście tego burgera. Moim zdaniem to nie jest burger. Kotleta nie ma jako takiego. Jest tak ostro. Jakbyście chcieli przykryć tą ostrością brak smaku barbecue. A taką. Mm.
No.
I zalewasz to mlekiem ciepłym.
Oczywiście, nie, ja to gotuję najpierw.
Doceniam pomysł, ale to jest, to jest za ostre. To jest kurde za ostre. No. pięć na dziesięć. Nie tracę czasu. Nie tracę czasu. Mm. B B Q sandwich. piętnaście złotych. Słuchajcie, muszę jednak odpocząć. I następnego burgera zrobię w następnym jednak odcinku. Bo, bo ja już tutaj zaczynam się nudzić. Muszę coś wymyślić, żeby to jakoś z pasją nagrać. Może poczytam skandynawskie smaki tutaj. A tymczasem dajcie znać, czy jedliście wegańskiego barbecue. Słuchajcie, ja uwielbiam kuchnię wegańską. Jeżeli to oglądają jacyś weganie, to nie mówcie mi, że ho, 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 ho. Ja jadłem wiele kuchni wegańskich. Zobaczcie na przykład tam boczniaki panierowane.
Jest zrobione z klasą. Mam tam całą playlistę wegańską. Ale tutaj to jest zmarnowane. Pomysł jest fajny, to by zagrało, ale za dużo ostrości, która przysłania wszystko. No i gumowa konsystencja tego wkładu, ala taki pulled pork. To, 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 jest konsyst-, to, to, to nie jest burger. Nie, ale przepraszam. Sandwich, tak. To się zgadza, dobra, sandwich nazwali, barbecue sandwich. Dobra, czyli sandwich, czyli tam możecie włożyć co chcecie. No dobra, no to jest taki wegański sandwich, ale to nazewnictwo, tak? Mnie nazewnictwo nie obchodzi. Chcecie to toczyć spory w komentarzach, czy burger to zawsze musi być chiński, czy wegański, czy mięsny, to mnie to nie interesuje, no bo niech się to nazywa, nie wiem, kurza dupa niech się to nazywa. Ja przychodzę, chcę zjeść coś smacznego i tego na śniadanie bym nie zjadł, bo tutaj dostaję po mordzie samym, kurde, ostrością, no. I to przysłania mi barbeque, no. Barbeque to jest, kurde, wędzoność, to jest, to jest, to jest feria smaków, feria barw powinna być. No oczywiście, ja zdaję sobie sprawę, że jesteśmy w fast foodzie. I to szwedzkim, dlatego no nie oczekuj wiele od, za, od Szwedów. Ostatnio oglądałem ten film o tej kobiecie w pajęczej linii tam, na podstawie tam kontynuacji. No, no udało się to obejrzeć. No to jest takie jak ten film. No takie okej, no, no tak. Żeby, no to jest, o, to, ten sandwich barbecue jest dobry po to, żeby założyć kanał i nagrać o nim film i ludzie będą to oglądać. O, bo to ciekawi ludzi. Fast food wegański, ale żeby się tym zachwycać, żeby to jeść, jechać tutaj drugi raz, nie. Nie, ja was proszę, róbcie wszystko w swoim życiu, żebyście jedli i unikali fast foodów. Jak, znaczy, unikajcie fast foodów w swoim życiu i róbcie wszystko, żeby ich nie jeść, bo naprawdę to jest prosta sprawa. Nawet jak czujecie głód i przejeżdżacie obok McDonalda albo Burger Kinga, po prostu ignorujecie poczucie głodu i jedziecie dalej. I dojeżdżacie do miejsca, które serwuje smaczniejsze jedzenie.
Zjedź w prawo.
Oficjalnie to wam mówię, że sandwich barbecue jest nieudany. piętnaście złotych dałem. A mogłem sobie kupić książkę za piętnaście złotych i miałbym ją do końca życia, tę książkę. No teraz będę musiał wysrać tego burgera.
Żarłok T V.